Więc jeśli ktoś ma jakieś pytania, to postaram się ze stoperem. O, proszę bardzo.
Ja mam takie marzenie. Teraz mi się pojawiło takie marzenie, że jak no kiedyś tam rodzice opowiadali, czy babcia z dziadkiem, że z jednej strony masz takiego diabełka, co cię kusi, a z drugiej takiego aniołka, aniołka stróża, który ci mówi, co masz robić. To ja sobie tak pomyślałam, że no ten diabeł mnie kusi, a teraz bym chciała mieć takiego anioła stróża, żeby to był ksiądz Łukasz, którego naciskam i mówi, co mi wtedy, jak diabeł mi szepcze coś tam do ucha, to ksiądz Łukasz mówi, nie, głupia, coś ty tam, to rogaty ci tak mówi.
No.
I mówi mi tak, jak jest naprawdę. Takiego księdza Łukasza bym chciała, takiego anioła stróża.
Bóg zapłać, po prostu wow. W życiu nie słyszałem, nie mam więcej pytań. W życiu nie słyszałem tak twórczego komplementu. Bóg zapłać. A? Kobieta potrafi. No aż się zaczerwieniło, nagrało się. Poprawi się po prostu, wyretuszuje się tak trochę na bardziej blado. Tak. Czy ktoś z was ma jakieś pytania, czy coś tam się nie dookreśliło w trakcie? Inne marzenie? Inne marzenie, tak?
Mam na imię Wiesław. Nurtuje jedna rzecz, której nie rozumiem, odnośnie modlitwy i spotkań modlitewnych, odnośnie Duchu Świętym, gdzie są modlitwy typowo duchowe i te zaśnięcia w tym Duchu Świętym, nie? Gdzie ludzie idąc, idąc, raptem upadają.
Mhm.
Ja tego nigdy nie doświadczyłem, ale w pewnych rzeczach słyszę, że no upadłem, ale nic nie poczułem. Nie? To czemu upadłeś, tak? A są te zaśnięcia w Duchu Świętym, na tych spotkaniach takich modlitewnych, typowo duchowych. O co w tym wszystkim chodzi, że Duch Święty faktycznie dotyka? Czy ludzie to intuicyjnie gdzieś tam wykonują?
Mhm. Tak. Dla mnie najważniejsze w tym temacie jest to, żeby mieć pokój z tym tematem. Nie? Ja mam bezsilność względem tego i uznać swoją bezsilność. Ja nie wejdę w intencje danych osób. Nie? I rzeczywiście, jeśli dane osoby upadają ze względu na to, że no nie wiem, no to Pan Jezus nawet mówi o takich intencjach nieczystych, w sensie, żeby się ludziom pokazać. No, podejrzewamy niektórych, że o coś tam, albo mogą być jakieś kwestie psychiczne, albo może rzeczywiście Pan Bóg da taki dar, jakieś takie wyjątkowe doświadczenie. Jak dał, to co nam do tego? Nie? Jeśli dał, to okej. Dla szatan, moim zdaniem, szatan w tych sytuacjach polega na tym, że ja chcę wiedzieć, ja chcę tu skontrolować cokolwiek, nie?
Ja nie muszę ufać w tych doświadczeniach, ja nie muszę mieć jakiejś tam wiary. To nie jest element dogmatów wiary. Dogmaty dla nas to jest takie elementy wiary, które są dla nas obowiązkowe. Nie? Że nie mogę sobie wybrać, a ja uważam, że są cztery osoby w Trójcy Świętej, nie? To jest Czwórca Święta. Mówię, to troszeczkę wypadłeś z wózeczka, który się nazywa wiara ewangeliczna, tak? Więc natomiast tutaj trzeba uważać po prostu z tym, żeby nie tracić pokój w tym. Ja nie kontroluję, jakie intencje ma dana osoba. Nie kontroluję tego. I Pan Jezus też uspokajał swoich uczniów. Mówi na przykład o faryzeuszach. Słuchajcie ich, ale nie naśladujcie. Ale słuchajcie. Nie? Tak samo tutaj. Ja nie kontroluję i dana osoba też podejrzewam, że często nie wie. Nasza psychika jest światem bogatym, nasza duchowość jest światem bogatym, więc jeśli Pan Bóg zdecydował się dać taki znak danej osobie, proszę bardzo, co mi do tego? Stąd Pan Jezus mówi też tą przypowieść o tych pracownikach, nie? Że ktoś pracował od samego rana, ktoś pracował w południe, ktoś pracował wieczorem. I ja wiem, że to porównanie nie jest idealne, natomiast Pan Jezus tam kończy takim stwierdzeniem, jak komuś dałem, co tobie do tego, nie? Ja sam nigdy nie miałem. Nie? W swojej próżności kiedyś nawet, durny jestem, przyznam się. Kiedyś wyjechałem na takie rekolekcje z charyzmatykiem, takim jednym charyzmatykiem i miałem takie ewidentnie, nie wiedziałem po co to, na co to, po prostu mdlenie w Duchu Świętym. Nie? Byli tam księża z naszej diecezji, mieliśmy taką grupkę, bo byli księża z całej Polski, księża z naszej diecezji. Ja po prostu jakoś tak głupkowato, wstyd mi, ale się przyznam do tego, powiedziałem, że po tym spotkaniu, jakiejś tam modlitwie, młodym księdzem byłem wtedy może nie wiem, z rok czy z dwa, ale taka kapłaństwa i się mówię, no nasza diecezja nie padła. Nasza diecezja nie padła. Nie? Chwila potem już było mi wstyd. Bardziej wstyd się powielił, bo się okazało, że jednak jeden z naszych księży <laughs> dał spoczynek w Duchu Świętym. Taki człowiek, który dla mnie był takim, jest do tej pory, bardzo mocno stąpający na ziemi i ma takie realne myślenie. Stąd uznaję, że Pan Bóg może dać taki dar. Czy daje tam wszystkim? Może nie wiem. Nie wiem. Czy muszę to wiedzieć? Na pewno dla spokoju własnego i dlatego, żeby nie wprowadzać jakiegoś niepokoju, Oddaję to drugiej osobie. To święty Piotr też miał takie przekonanie, takie pytanie. Chciał wiedzieć, a co będzie z Janem? Nie? Wszyscy żeśmy cię zdradzili, Pan Jezus już im przebaczył i wszyscy wiedzieli, że wszyscy zwiali, tylko Jan nie. I mieli takie przekonanie, a co będzie z tym? A Pan Jezus mówi, a co ci to obchodzi? Nie twoja to sprawa, dosłownie, nie? Tak, to bym powiedział. Nie chciałem tutaj jakoś tam urazić, absolutnie nie. Chciałem powiedzieć takie słowa, które mam nadzieję dają jakiś pokój, jakieś dobro, żeby taka sprawa nie powodowała też jakichś takich niepokojów. Oddaję to po prostu. Ktoś komuś, jak Pan Bóg dał, to czemu nie?
Mam pytanie takie, to nie tylko ja, ale wiem, że inni mi też to mówili. Modlę się o uzdrowienie relacji w rodzinie 20-30 lat i nic.
Mhm.
Czy jest sens dalej?
Czy jest sens dalej modlić się? Tak, tak. Może być i trzeba oddać to, polecam w ogóle przez Maryję, bo to jest dobra kombinatorka. Większa kombinatorka. Nie mają już wina, nie moja sprawa. Mhm. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Dobra kombinatorka, ona już pierwsza oręduje do samego końca, ma żywą miłość. Nawet mówimy o tym, że jest nieustającej pomocy. Nieustającej pomocy. Nawet jak my się przestajemy modlić, to ona, a dawaj tam, ja mam czas. Ja mam czas i mam miłość. Nie? Maryja, więc powierzać swoje rodziny przez ręce Maryi. Zresztą mamy te objawienia. Nie musimy w nie wierzyć, bo to są objawienia prywatne, natomiast padły mają jakiś taki autorytet potwierdzenia Kościoła, w których często jest mowa o tym, że zwycięstwo przejdzie przez Maryję. Wszystkich wielkich świętych Kościoła w XX wieku mamy oddanych Maryi. Totus tuus Maryjo, cały Twój Maryjo, przeróżne objawienia prywatne, maryjne, jak najbardziej. Wiemy, kto jest Bogiem, Maryja nie jest Bogiem, a jest wyjątkowo blisko Pana Boga, więc oddawać Maryi i oddawać też to, że a jak się rodzina nawróci po mojej śmierci, to co? To co? Jak to będzie dobry łotr? Pierwszy, uspokajać też swoje serce. Pierwszy obywatel Królestwa Niebieskiego to jest dobry łotr. Nie? Za 5 dwunasta się nawrócił. Nie? Za chwilę miał umrzeć, a Pan Jezus mówi, o, za chwilę będziesz ze mną w raju. A wszyscy strudzeni ewangelicznie mówią, co? To my się tutaj haratamy z tą Ewangelią, a ty już mu dajesz? Ta, a co?
Tak, a co się dziwisz? Tak, Jasminu, tak? Tak, więc ja bym powiedział to. Trwać tylko w takim pokoju. Jak i oddawać Panu Bogu czas. On wie, jaki czas. Ta pielgrzymka przez 40 lat Izraelitów. Gdyby wiedzieli, że dojdą, na pewno dojdą, to by sobie mogli iść, nie? Buty mi się nie zdzierają, mam wodę, nie? Wycieczka z Egiptu. No idę, nie?
A czy to nie jest też tak, że jak 20 lat modlitwa nie działa, to nie czas na przykład zastanowić się o tym, co ksiądz mówił? Te 6.
A, Bóg zapłać, dziękuję, tak, rzeczywiście, bo jest 6 warunków.
Że może coś źle robię, czy nie? Czy po prostu trzeba czekać i robić swoje? Czy się zastanowić z refleksją?
Tak, to była moja pierwsza myśl o tym, a druga jest, <laughs> druga dziękuję za nasunięcie, tak, to jest prawda, muszę sobie popatrzeć na te 6 warunków, tak.
Wiesz, to jest tak jak z Jerychem, jak 7 dni nie działa, to już reagujesz, a nie 20 lat, nie?
<laughs> Tak, popatrzcie sobie na te sześć warunków, czy rzeczywiście są spełnione, bo w Piśmie Świętym są dosyć ostro zaznaczone, że to realnie są warunki wysłuchanej modlitwy. Nie? Ta intencja, to wiara w modlitwę zamiast Pana Boga i tak dalej, wytrwałość, szemranie, nieprzebaczenie. Nawet katechizm Kościoła katolickiego mówi tak bardzo mocno, że nieprzebaczenie jest tamą do łaski. Nie? Nie chcę nikogo tutaj w lęk wprowadzić, nie, bo szatan tam pewnie będzie też kusił tym, że o, nie przebaczyłeś, nie przebaczyłeś. Nie? To, że mi się przypominają różne rzeczy, to nie oznacza, że nie przebaczyłem. Nie? Dobrze.
Ja mam pytanie. Ostatnio Jezus nauczył nas modlitwy Ojcze Nasz, tak? A usłyszałam od pewnej osoby, że żeby się nie modlić Ojcze Nasz, bo ta modlitwa nie pochodzi od Boga. Jest tam i nie wódź nas na pokuszenie. Pan Bóg nie wodzi na pokuszenie. No i tak.
Tak.
Takie coś po prostu usłyszałam. No.
Ta osoba to z naszego wózeczka, czy z sąsiedniego?
Nie, nie, nie. Jest osobą wierzącą, nie praktykującą.
Mhm. Tak.
Ale wie.
Ale tak. A czy warto też...
Ale wie.
Pismo Święte ma taką intuicję. Pismo Święte ma taką intuicję. Ja pytam właśnie nie ze względu na to, żeby podważyć w ogóle słowa tej osoby, bo Pismo Święte mówi, że często nawracają nas poganie. Często poganie nas nawracają, więc to znaczy nie to, że mamy słuchać na wariata wszystkich i porozrywać naszą myśl teologiczną bliską Panu Bogu. Nie o to chodzi. Natomiast patrzę, że w piśmie, w mszale mamy, na Eucharystii mamy tekst poganina, nie? Więc kogoś spoza. Pan Jezus mówi, no słuchajcie, słuchajcie, wiedzcie, można dojść do pewności, że niektóre rzeczy odrzucić. Na przykład modlitwa Ojcze Nasz jest modlitwą daną jako pierwszą. Naucz nas się modlić, więc modlitwa Ojcze Nasz. Więc jeśli ktoś mi mówi, nie módlcie się tą modlitwą, No nie, to że dla mnie żaden argument, nie? Ewidentnie pierwsza modlitwa, którą Pan Bóg powiedział, to jest, Pan Jezus nam dał, to jest modlitwa Ojcze Nasz. Pierwszą, jak nie tą, to jaką? Nie? I dał konkretną formę modlitwy. Nie? Więc zachowywanie tej formy, modlitwa ma też formę katechizmową, to znaczy ja mówiąc tą modlitwę, ja wracam do podstawowych prawd, które Pan Bóg chciał mi dać. Wolą Pana Boga było to po wszystkie czasy, żebym ja mielił te prawdy katechizmowe, które są tam. Nie? Oczywiście Pan Bóg nie wodzi na pokuszenie, nawet papież Franciszek chciał zmiany tego tłumaczenia, tak, na bardziej właściwe. Chodzi o to, żebyśmy te wszystkie trudy, przeciwności, te momenty takie newralgiczne, żebyśmy przeszli zwycięsko, a nie się na nich załamali. Nie? To jest prośba o to, żeby tak w taki sposób nam pomagał i żebyśmy prosili o to, świadomie prosili, że te różne momenty grzechów naszych bliskich i tak dalej, żeby nie spowodowały naszej niewiary, naszego stwardnienia, skwaśnienia, tylko żebyśmy potrafili bardziej zawierzyć Panu Bogu. Nie? Dochodzą do nas, i o tym też mamy te rekolekcje, że są takie strefy, już ufam Panu Bogu, a zdarza się jakaś sytuacja, nie wódź nas na pokuszenie, nie? Zdarza się jakaś sytuacja, która może hartować nam wiarę, albo może tą wiarę też złamać. Nie? Doświadczenie krzyża. U niektórych złamało wiarę, nie? To co to za Bóg? Nie? Albo można słuchać i modlić się świadomie na tej modlitwie. Daj mi przeżyć te wszystkie momenty moich prób, które przychodzą zwycięsko. Zwycięsko to znaczy stanę się silniejszy. Pójdę o stopień do góry, stopień wyżej. Znajdę jakąś mądrość, a nie złamię tą, którą mam. Stąd świadomie ta modlitwa właśnie służy do tego, żebym prosił, żeby te doświadczenia mnie nie złamały. Mhm. Zmódlmy się do Ojcze Nasz, ewidentnie. Tak.
Ja mam też takie pytanie. Naucz nas się modlić. Jest wspólnota Sychar. Chciałam zapytać o tą modlitwę małżeńską. Muszą dwoje chcieć. Jak zacząć?
Muszą oboje chcieć?
Jak zacząć? By oboje chcieli.
By oboje chcieli się modlić?
By zaczęli.
Czy oboje chcieli wrócić?
Naucz nas się modlić i chodzi o to, że jakby Bogu jest miłe, byśmy razem w małżeństwie się modlili, prawda?
Mhm.
No i moje pytanie jest, jak zacząć?
Jest mąż, który nie chce się modlić.
A jest mąż, który nie chce się modlić, tak? O to chodzi? Bo,
No tak, tak. Jak zacząć się modlić razem? Tak, o to pytam.
aha. Znaczy tak. Druga osoba jest naszą bezsilnością, to jest prawda. Dbamy o innych, to Pan Jezus powiedział, że taki sposób funkcjonowania chrześcijan to jest taki, że my pilnujemy, że my jesteśmy solą, nie? My jesteśmy zaczynem. Więc jeśli ja decyduję się na taką radosną, pełną ufności, że modlitwa jest czymś potężnym, tym bardziej zachęcę to drugą stronę. Natomiast czy łaski przyjdą tylko wtedy, jak będziemy się wspólnie modlić? Nie. Ja nie sterczę nad tym, żeby druga osoba się modliła. Ja zapraszam, zachęcam, cieszę się. Mówię o tym, że moim marzeniem jest to, żebyś się modlił razem ze mną. To jest prawda. Natomiast też trzeba potwierdzić, ale ja tobą nie rządzę. Tak. To bardzo ważne jest to, dla mnie to są bardzo ważne dwa stwierdzenia. Tak, moim marzeniem jest, tak. I że drugim nie rządzę. Szczególnie na przykład do mężczyzn, gdzie po prostu niektórzy mężczyźni na przykład czują się manipulowani takimi śmiesznymi rzeczami, jak na przykład płacz kobiety. Odczytują to jako manipulację. Prośba kobiety, nie? No chodź, no chodź się modlić, nie? Nie, uch ty. Tak, nie? I już czuję się winny. No dobrze, ja się będę modlił z winy, z poczucia winy. Nie? A tutaj chodzi o to, żeby postarać się uwypuklić to, że bardzo się cieszę twoją modlitwą. Nie idziesz na mszę świętą, czy nie idziesz gdzieś tam. No tak, no bo to jest prawda, będę się modlić, no, natomiast no, my nie jesteśmy jakoś tam sklejeni. Pan Bóg też jednocześnie nie wymaga od nas tego, żebyśmy skontrolowali drugą osobę. Nie. Żebyśmy zagwarantowali, że nasze dzieci będą wierzyć, żebyśmy zagwarantowali. Nie. To jest potrzeb szatana. Pan Bóg sam mówi w wolności, święty Paweł mówi, w wolności paszcie stado Boże tak, jak chce Bóg. Ale przekazując, promując to, no to jest moje marzenie. To jest moje marzenie. Modlę się o pobożność też dla ciebie, ale z dużą akceptacją, nie ze smutkiem, bo smutek druga osoba może kojarzyć jako próbę manipulacji. Akceptuję to. Potrafię się zmierzyć z tym, z odwagą, potrafię się zmierzyć z tym, że ty się nie modlisz, chociaż bardzo tego pragnę. Tak. I idę w swoje. Stąd jest ta opcja zaczynu. Zaczyn niech pilnuje, sól niech pilnuje siebie, zaczyn niech pilnuje siebie. Tak. Przekłada to pragnienie, ten smak na innych. Modlę się, pragnę, żebyście wiedzieli, że matka wasza, ja, matka wasza, bardzo pragnę tego, żebyście byli chrześcijanami. To jest moje pierwsze marzenie. Pierwsze. Mam chromolić ten angielski. Naprawdę. Już Możecie być biedniejsi, ale żebyś to jest moje pierwsze marzenie. Proszę bardzo, wysuwam odważnie to pierwsze marzenie o wasze zbawienie. Dalej długo, długo nic i angielski.